Witamy kolegów hodowców. Na pierwszym planie Grzegorz Nowak, połowa tandemu Nowak, Grzegorz i Weronika, albo Weronika i Grzegorz, może tak powinniśmy powiedzieć. Mają tutaj na aukcję charytatywną Ludzki Gest gołębia. Przygotowali to, co najlepsze. Grzesiu, poprosimy o kilka słów na temat pochodzenia.
<clears throat> Witam serdecznie wszystkie hodowczynie, wszystkich hodowców. Po pierwsze chcieliśmy podziękować, że mogliśmy w ogóle uczestniczyć w ludzkim geście i że mogliśmy podarować gołąbka na aukcję charytatywną. Podarowaliśmy późnego młodego wychowanego do rozpłodu. Jest to inbred połączony ojciec razy córka. <clears throat> Samica, matka jego była w tamtym roku w drużynie, najlepsza w drużynie drugiego wicemistrza Polski w kategorii C. Ojciec nie był nigdy, <clears throat> ojciec nie był, był tak samo wychowany do rozpłodu, nie był lotowany. Od strony matki, matka tak samo nie była nigdy lotowana, została wychowana do rozpłodu. <clears throat> Czyli <clears throat> najlepsze gołębie, które, że tak powiem, mi się wydaje, przekazują, są właśnie z tych jesiennych i po nich właśnie wychodzą super gołębie. Tu jest cała od strony, to jest po prostu, w rodowodzie będzie wszystko widać, od strony jednej, jak i drugiej to są wszystkie najlepsze gołębie, które do tej pory praktycznie u nas się sprawdzały, sprawdzają i lecą. Będzie to chyba samczyk, prawdopodobnie będzie samczyk. Jak na inbreda, no można zobaczyć, no, myślę, że super, super będzie tak. Ktoś, myślę, że w dołączeniu do swoich gołębi będzie zadowolony. Szczerze od serca dajemy, więc myślę, że nie tylko hodowcy będą zadowoleni, ale i coś tam się komuś uda wyhodować i jakieś parę złotych na ludzki gest będzie podarowane.
I może dodajmy jeszcze, że to jest gołąb, który będzie spokrewniony z rodziną tych lotników, które miałeś tutaj w drużynie drugiego wicemistrza Polski kategorii C.
C, tak. No było to w zeszłym roku, w tym roku nie było aż takich wyników, ale myślę, że gołąbek naprawdę z naszej hodowli, to nie jest gołąb z jakichś nabytych po prostu kupionych i po prostu unichowany, tylko z tego, co u nas najlepiej leci.
No, także w zeszłym roku.
No nie? To będzie wszystko będzie w rodowodzie.
Dobrze.
Także dziękujemy bardzo za zaproszenie na Ludzki Gest i wszystkiego dobrego. Pozdrawiamy wszystkich hodowców i organizatorów również aukcji charytatywnej. Dziękuję.
Dobry lot.
Dobry.